Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dziś około godziny dwudziestej powinniśmy się pojawić na żywo, tu na tym kanale, na YouTubie. Będziemy streamowali, co prawda nie z Genshina, ale będzie bardzo genshinowo, z tego co wiem będzie zadziwiająco bardzo genshinowo, więc jeżeli macie chwilę ochotę dobrze się pobawić, powygłupiać i zobaczyć jak, no, wysadzamy się zapewne w powietrze, czy coś w tym stylu, znając mojego skilla w tego typu rzeczach, to zapraszam was bardzo, widzimy się dziś wieczorem. I tak, i to, i dobra, lecimy dalej, projekt artystyczny. Nasz projekt artystyczny trwa i co więcej, dziś będę zamykał listę, więc jeżeli ktokolwiek jeszcze na Discordzie chciałby się dorzucić, to jest na Discordzie, w genshinowych tych zakładkach jako ostatnia rzecz. Zaraz przejdziemy do tego, dlaczego zamykam projekt artystyczny, do tego będziemy jeszcze w przyszłości wracać, spokojnie, jeżeli ktoś robi coś fajnego, to ten. Ale jeżeli ktoś chciałby się pojawić w projekcie artystycznym, który miał być na ten cały miesiąc, ale się troszkę przedłuży, bo tych zgłoszeń jest niewiele, ale trochę więcej, to lista zostanie zamknięta dzisiaj, zostanie ukryta, ja sobie będę do niej wskakiwał, dalej z niej korzystał, ale dopisywać się do niej w najbliższym czasie nie będzie już można. Co ważne, dzisiaj w projekcie artystycznym jest Nenu. Jestem zdumiony i zszokowany, bo co prawda na dole do Nenu macie linka do Instagrama oraz do Webtoona. Ja Nenu z Instagrama w ogóle nie, nie kojarzę nie, nic, ale tego Webtoona to ja kojarzę. <laughs> Ludzie, mam to w obserwowanych, nie wiedziałem w ogóle, że to jest polski produkt. Z tego co rozumiem, Nenu jakby współtworzysz, to nie jest jednoosobowy projekt, więc ale ogólnie to się pojawiło gdzieś w zeszłym, nie, to musiało być w tym roku, to musiało być w tym roku, kojarzę. Akcja się dzieje na Atlantydzie, bodajże tak się ta planeta nazywa, jeżeli nic nie pokręciłem. I ja to znam, ja to kojarzę, nie przeczytałem całości, gdzieś prolog albo jeszcze jeden czy dwa numery, które wyszły, potem machnąłem. <laughs> Ale jestem zdumiony, bo nie wiedziałem, że to jest raz, poniekąd nasze rodzime, a dwa, tym bardziej, że ktoś, kto za tym stoi, jest jedną z osób, z którą mam jakąś styczność przez społeczność, którą współtworzymy, więc wow, dziękuję, awesome, naprawdę skoczcie na dole, przypięty komentarz, tam jest link do Webtoona, jeżeli oglądacie, tam będzie możliwe, że ograniczenie wiekowe. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że ten komiks może mieć tam jakieś graficzne, tudzież inne sceny, które no wymagają od was potwierdzenia wieku. Czemu ja tak o tym gadam? Mogę to zresztą pokazać. Macie tutaj Theory of Blue. Jesteśmy na Webtoonie i w sumie, jak dobrze pamiętam, w prologu tam nic mega brutalnego na samym początku się nie dzieje, więc widzicie, że kreska jest dobra, organizacja tego jest zacna i mi się to kojarzy troszkę, jeżeli chodzi o kreskę i, i te postacie. Oczywiście z Hellboyem, z drugą częścią Hellboya, Guillermo del Toro, tego Hellboya, tego Hellboya dwójka jest genialna, jedynka jest ee, ale jak zobaczycie na rodzeństwo Nuada Nuala, nie wiem czemu widzę ten vibe. Plus komiksy Amulet Kibushiego, jeżeli nie pomyliłem nazwiska autora. Te dwie rzeczy mi się zgrywają w jedno, jeżeli chodzi o te arty i te postacie, więc jest to jedna z tych rzeczy, które mnie w jakiś tam sposób odblokowują coś w moim mózgu, co ja bardzo pozytywnie kojarzę, więc ogromne propsy dla ciebie, robisz fajną rzecz z tego co rozumiem i mam nadzieję, że to się będzie rozwijało dalej, a ja przy wolnej chwili dokończę, bo tak jak mówię, kiedy ja na to wpadłem, to to się zaczynało bardzo, no i daleko nie doczytałem, daleko nie doczytałem, potem wsiąkłem w Akta Haydena, tak się to bodajże nazywa, i odpłynąłem w troszkę innych klimatach, jeżeli chodzi o komiks. Więc to mnie zaskoczyło i to mnie zaskoczyło bardzo, bo tak przeglądałem rzutem oka, poleciałem po prostu kto co zgłasza na ten projekt artystyczny. Bardzo, bardzo na propsie. Nasz projekt artystyczny oczywiście trwa, ja jestem kolejny raz z opóźnieniem. Zaraz po nagraniu będę siadał do rysowania, żeby wrzucić cokolwiek dzisiaj, a minimalizm będzie, bo, bo, bo nie wyrabiam strasznie. Dobra, projekt artystyczny zamyka się między innymi dlatego, że obiecałem wam chodzenie po domkach. Będziemy skakali od housingu do housingu i to jest coś, co trzeba troszkę bardziej przygotować, bo nie można tak na pałę do kogoś wbić do domku. Głównie ze względu na to, głównie ze względu na to, że musicie mieć tą osobę w znajomych, czyli to jest coś, co musiałoby być przygotowane wcześniej. Nie mogę sobie tutaj kliknąć, nie wiem, na gościa nickiem Mork i nie ma tej opcji, żeby do niego wbić, czy do niej wbić, obojętne. Co kreuje pewien problem, bo wiecie, to nie jest tak, że wysyłacie mi miejscówkę do siedzenia i ja tego dnia, co nagrywam, odpalam sobie Discorda, sprawdzam, gdzie jest ta miejscówka i lecę na tą miejscówkę i siadam na tej miejscówce i nagrywam. Tylko muszę się z tą osobą wcześniej skontaktować, przygotować, więc myślałem, żeby to bardziej zrealizować w kontekście takim, że ta osoba, jeżeli będzie chciała powiedzieć parę słów, to może powiedzieć parę słów na temat swojej miejscówki, to się nagra, ja to zmontuję i w odpowiedni sposób to przekażemy, a może zrealizujemy to tak, że ja będę biegał i się rozbijał. Tak czy inaczej muszę tą osobę tymczasowo dodać do znajomych, to będzie miejscówka na rotacji, że te osoby będą wskakiwać i wyskakiwać, bo jak widzicie mam nastak, znaczy wczoraj wspominałem, mam nastak, mam czterdzieści sześć osób na czterdzieści pięć możliwych, żeby posiadać, więc kogoś tutaj będę musiał dziabnąć i będziemy się przesuwali lewo, lewo, prawo, żebym mógł tam powbijać i ponagrywać, więc spokojnie, spokojnie, nie zarzucajcie mnie tym jak z karabinu. Wow, wczoraj to w ogóle było osą, wspomniałem, a tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma wiadomość taka, okej, co się dzieje, co ja zrobiłem, czemu ludzie do mnie hurtem nagle piszą? Bardziej niż zwykle. A dobra, housing. Do housingu będziemy wbijali dzisiaj albo jutro najpóźniej pojawi się wątek na Discordzie w zakładce Genshinowej, Genshinowe domki i tam będzie wrzucane info co, gdzie i jak. Będziemy się po kolei z tymi osobami mniej lub bardziej kontaktowali i wbijali do tych osób. Lista ta będzie otwierana i zamykana co jakiś czas na przemian, żeby się to nie przepełniło, bo to też nie jest coś, co jestem w stanie robić masowo, ze względu na to, że jest to ilość dodatkowej roboty, żeby móc to zorganizować i sensownie nagrać. Jeszcze z tą osobą się zgadać, czy ona chce być na głosowym, czy nie chce być na głosowym i tak dalej, i tak dalej, wiecie, mnóstwo rzeczy technicznych. Mając to za sobą, mając to za sobą, halloweenowe emotki się pojawiły. Jeżeli tutaj widzicie, wklejam zapewne te emotki, które się pojawiły na merchandise z Tmola i w internetach już zaczęły szaleć w wersji takiej, w której można mniej lub bardziej z tego korzystać, więc pojawia się tego sporo i są halloweenowe motywy, coś czego się w zeszłym roku nauczyłem nie spodziewać, a jest tego coraz więcej, więc delikatnie, delikatnie mi się marzy, że po tych bałwankach, które wyciekły tam na spekulacjach i spoilerach, w następnych latach możemy uderzać w rzeczy, które będą no dokładnie tym, co spodziewałem się rok temu, czyli z dwuletnim opóźnieniem, ale bardzo możliwe, że będzie. Te halloweenowe emotki swoją drogą są awesome. Jak już jesteśmy przy Tmallu i przy rzeczach związanych z merchandisem, to o merchandise fajnie by było powiedzieć słów kilka. Przede wszystkim są różne breloczki.
Do złapania. Tutaj też wklejam wam tego całą masę. Mieczyki, nie mieczyki, bronie, różne rzeczy powiązane ze sobą i z Genshinem związane, więc jeżeli szukacie czegoś takiego małego, co nie wiem, jako breloczek do kluczy, albo jakaś przypinka, coś w tym stylu, albo tak jak ja korzystam z tego jako gadżet taki, że mam w kieszeni cały czas, to w Timolu wysypuję tego typu rzeczy, więc zainteresowani zapewne znajdą coś dla siebie. Lecąc dalej, ten merchandise, który ma się zacząć pojawiać w przyszłym miesiącu i był tam Głoba Saju, jakieś, jakieś takie coś, będę wklejał teraz screenshoty tego, co się pojawiło. Co mówiłem, że fajnie wygląda, tylko nie do końca wiem, co to jest. To są ładowarki do AirPodów, do tych słuchawek od Apple'a bezprzewodowych, które ja prywatnie totalnie nie widzę sensu dla nich, ale jak kto lubi, bo mi takie coś automatycznie wypada z uszu, czy jest na kabelkach, czy nie, więc jeżeli to jest nie na kabelkach, to jeszcze musiałbym to podpiąć kabelkami, więc traci całą swoją sensowność, poza tym, że jest dużo droższe i muszę to dodatkowo ładować, więc totalnie bez sensu. Tak czy siak wypada mi to z uszu zawsze, niezależnie od kształtu i modelu, więc jedyne co, to jeszcze musiałbym do tego kupić czapkę jakąś, żeby założyć i żeby mi to trzymało się w uszach, czyli tak jak robiłem do tej pory ze wszystkimi tego typu słuchawkami. Niedawno od Hadiugi dostałem słuchawki, które mi z uszu nie wypadają, bo mają dzyndzelek, który się za ucho wkłada, więc to jest jedyne, z czego ja jestem w stanie korzystać, z takich słuchawek albo z takich totalnie na głowę nakładanych, więc z mojej perspektywy fajny gadżet, fajnie to wygląda, ale jest to ładowarka do czegoś, co mi nigdy w życiu, absolutnie w żadnym wypadku, w żadnej konfiguracji zdarzeń i gwiazd nie będzie potrzebne, ale was informuję, że takie coś jest i już za kilka dni będzie do złapania. Czyli to są pojemniczki spełniające również rolę ładowarki na AirPody. Jeżeli ktoś siedzi w sprzęcie od Apple'a i go to rajcuje i go to bawi, to macie kolejny strasznie drogi gadżet do kupienia do zestawu. Mając to za sobą, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje będą, więc uwaga, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się nie odusłyszy, a dzisiaj będzie troszkę mało o Genshinie, ale więcej o Honkaiu i o okolicach i co to może dla nas znaczyć. Zacznijmy od tego, że miHoYo ma uszy przy gruncie i słucha dokładnie, co się dzieje. Jeżeli chodzi o szum na temat Arataki Itto, to ludzie byli mega pozytywnie nastawieni, szczególnie, że usłyszeli, że ta postać będzie troszkę bardziej podpakowana, bo to jest to, na co wielu czeka od premiery gry. Wiemy, że wiecie, macie tutaj Kowala, jest kilku przeciwników, którzy mają bardziej masywną budowę albo bardziej krągłą budowę. To jest też coś, na co niektórzy ludzie czekają. To nie jest tak, że zerowe zainteresowanie. Są ludzie, którzy są fanami, nie wiem, Porkinsa z Gwiezdnych Wojen, ale tak naprawdę hardkorowo, więc nie obrażać mi proszę Porkinsa i to jest coś, co też mogłoby mieć swój bardzo dziwny, bardzo śmiechowy fandom w tej grze. No ale to do tego możemy, <laughs> do tego może przejdziemy przy innej okazji. I Arataki Itto to była postać, na którą ludzie chcący troszkę więcej muskulatury bardzo się nastawiali i wszelkie arty, informacje, które wyciekały z Bet tych wcześniejszych, że to znaczy ten art, który pokazał miHoYo i te informacje, które mieliśmy, że był testowany na modelu Kowala, to jest coś, co się zbiegło razem w taką wizję, że to będzie wreszcie ta wielka, potężna, męska postać, której w tej grze brakowało grywalnie. A kiedy zobaczyliśmy model trzy D, to nagle jest takie, no nie, no, no jest troszkę bardziej, ale tak na zasadzie nie na tyle bardziej, że gdyby ktoś mi nie powiedział, to nie wiem, czy użyłbym tych sformułowań, że on jest większy i bardziej przypakowany. No, no minimalnie jest, ale widać to, bo nie ma koszulki, a zakładam, że osoby, które mają koszulę, garnitury i całą resztę na sobie z męskich postaci też są przypakowane pod spodem, tylko tego po prostu nie widać. Więc wygląda na to, że miHoYo słucha i zaczyna delikatnie modyfikować model Arataki Itto na ostatniej prostej w hotfixie, który miał miejsce wczoraj albo przedwczoraj. Zostały zauważalnie zmienione tekstury jego mięśni brzucha, kaloryfer i klata. Tyle, na ile klatę widać pod tym, tym takim, tym co on ma założone. I bryła ramion lekko została zmieniona, są minimalnie szersze, ale tak naprawdę minimalnie, że jak mam jeden model przy modelu, czego pokazać na filmiku niestety nie mogę, to widać, że Arataki Itto został minimalnie tak jakby bardziej rozluźniony jest. Nie jest tak spięty do góry, tylko jego bary są takie bardziej w dół puszczone, przez co też wygląda faktycznie na lekko bardziej takiego, no, przypakowanego, że cały czas używam tego samego sformułowania. Ale fakt, że mocniej zarysowane na teksturze są mięśnie brzucha i mięśnie klaty, ten cień jest mocniejszy. Te rzeczy na teksturze, na tej części bump mappingowej wydaje mi się, że zostały mocniej podkreślone, więc to jest ta rzecz, która będzie sprawiała, że on wizualnie będzie wyglądał na mocniej przypakowanego, co nie zmienia faktu, że mogliby go tak jeszcze pięć razy bardziej poszerzyć w barach o te kawałeczki, które zrobili i wtedy by wyglądał tak, jak ludzie się spodziewają. No nic, miHoYo słucha. Co do tego, co do tego, że miHoYo słucha, jest e, zainteresowane, to przejdźmy do gry, która się nazywa Honkai Star Rail. Beta bodajże dzisiaj powinna była ruszyć i są różne rzeczy z tym związane. I docierają do mnie różne informacje, które też zbiegają się w czasie z tym, co dzieje się z dataminerami i leakerami, którzy bardzo się ożywili przy okazji Honkai Star Raila i robią rzeczy na tyle głupie, na ile można być przekonanym, że gdyby to robili względem Genshina, to już by groziła im mocna i brutalna odpowiedzialność. Dlaczego to robią? Najprawdopodobniej dlatego, że jeżeli chodzi o Honkai Star Rail, jest inne podejście miHoYo względem leakerów niż w przypadku Genshina, co oznacza, że przynajmniej na samym początku jakby leakerzy mają taryfę ulgową i tutaj jest ale, bo zacząłem się pytać u swoich źródeł, co jest grane, ludzie, czy możecie mi coś powiedzieć, i wygląda na to, że miHoYo nie jest przekonane, czy Honkai Star Rail to jest gierka, która odnajdzie się na zachodnim rynku, czy to jest produkt, który się sprzeda. Więc fakt, że leakerzy i dataminerzy są zainteresowani i podbijają już do swojej gotowej grupy odbiorców, genshinowych odbiorców, żeby im wepchnąć te leaki, te przecieki, wszelkie i spekulacje, to jest coś, co miHoYo potraktowało ok, bierzemy to z dobrodziejstwem inwentarza, niech zrobią szum, niech zrobią ten buzz, niech nabudują hype na Honkai Star Rail i może to przyczyni się do tego, żeby ten produkt się dobrze sprzedał na zachodzie, bo wykorzystujemy już wypracowane kanały. Więc w tym momencie miHoYo zaczyna przymykać oko na to, co się dzieje z likerami, ale jednocześnie kataloguje wszelkie informacje i zbiera brudy na tych, którzy biorą w tym udział. Że gdyby to się udało, to w przyszłości można ich szarpnąć za to, co zrobili. Więc nie dajcie się nabrać, jeżeli zobaczycie, że nagle jest wysyp różnych animacji, scen walki. Całe rzeczy są już na internecie. Nie wiem, czy widzieliście, jak wyglądają te turowe walki. Stoi jeden koleś naprzeciwko trzech żołnierzyków, tam przyzywa wielkiego lodowego cuśka, który spada i rozwala wszystko i wygląda to fajnie, dźwięki są ekstra, animacje są boskie. Odpowiednik Zhongliego w tamtym świecie wygląda super, ten jego strój jest dużo fajniejszy niż ten, który ma Zhongli i też by jakby pasował do Genshina nawet miejscami, więc o, są te motywy, które można ładnie przenieść i to są rzeczy, które gdyby zaczęły wyciekać z Genshina, to miHoYo plułoby jadem, e, ziało ogniem i polowało na tych likerów, którzy to robią, a w przypadku Honkai Star Raila to albo się jeszcze nie zaczęło, albo informacja na temat tego, że przynajmniej na początku miHoYo będzie polubownie to traktowało, może to być prawda. Więc y, ja bym ostrożnie do tego podchodził. Fajnie, że jest wysyp informacji, zawsze jest co pokazać i o czym mówić, znaczy pokazać na spoilerowni, nie? Jakby ktoś był zainteresowany. Ale, ale ludzie, którzy się załapaliście na betę, ostrożnie, ostrożnie na początku. Jak już jesteśmy przy tych rzeczach, które z Honkai Star Raila wyciekły, to muszę wam powiedzieć, że ten troszkę steampunkowy klimat, jeżeli tak to można nazwać, jest awesome i to jest coś, co ja sobie wyobrażałem jako Sneznaję, wiecie, ten, ten oblodzony most, te wszystkie zegary, nie zegary, fragmenty jakiegoś pociągu, to jest coś, co ja sobie wyobrażałem, że o, odjedźmy tam dalej, jak będziemy tam u góry, gdzieś tam, jeszcze wyżej w Sneznai, że to będzie ten taki właśnie tutaj lodowy, tutaj jakaś kolej transsyberyjska czy cokolwiek i że te motywy, które tam są, to jest coś, z czego Genshin może się uczyć i czerpać, brać pełnymi garściami. I mam nadzieję, że miHoYo jakby skorzysta z własnych motywów, no bo to są ich motywy tylko z innej gierki. Zresztą Genshin czerpie pełnymi garściami z Honkai Impact Third, a Honkai też przejmuje pewne motywy od Genshina, bo no, przerzut asetów, why not, why not? Wychodzi to taniej i sympatyczniej. Co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Na dole w przypiętym komentarzu macie linki dalej do akcji charytatywnej i do naszych aukcji, tych, które jeszcze trwają, więc jej! Pamiętajcie, że ruszył konkurs, a do zdobycia jest ta oto dendrowizja. Jeżeli jesteście zainteresowani, wszelkie informacje macie na dole w przypiętym komentarzu. Jeżeli jesteście niepełnoletni, to pamiętajcie o zgodzie rodzica, tudzież prawnego opiekuna. Z tego co widziałem, zgłoszeń jest zdumiewająco bardzo dużo. Dajcie z siebie najlepszy pomysł, jaki macie i zawalczcie o dendrowizję, jeżeli chcecie ją faktycznie posiadać. Konkursy jak zwykle powrócą gdzieś tam kiedyś w przyszłości, kiedy paczka z Chin do mnie kolejna dojdzie. To może trochę potrwać, bo zbliża się okres świąteczny. Mam nadzieję, że to, co dla was zamawiałem na święta, się pojawi. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Princess Zelda, która się tu już parę razy pojawiała. A jak mówiliśmy o tych figureczkach do złapania, to bodajże Princess Zelda mi podsyłała figurki, które w Polsce da się kupić z Genshina. Więc pozdrawiam cię serdecznie, jesteś awesome i dziękuję ci bardzo. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli logujecie się codziennie, odhaczając wszystko, to, to, to dziś są szmaty z expem, jutro będą te lepsze szmaty z expem, a potem do końca miesiąca już tylko mora. A jak wbijecie do plecaka, do zakładki z gadżetami, to możecie sprawdzić, jak długi cooldown pozostał, by móc go ponownie użyć. E, to znaczy cooldown pozostał na Parametric Transformerze, by móc go ponownie użyć. Tak, to ma teraz więcej sensu to zdanie, które powiedziałem. Och well, och well, och well. O, o, nice, nice, very nice. I to zasadniczo jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże Karędzi wam sprzyja, a my widzimy się dziś około godziny dwudziestej, jeżeli macie czas i ochotę. Miłego, do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Ha, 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 ha. Wreszcie się trochę wyspałem. Nie, tak naprawdę nie wyspałem się w ogóle, tylko jakoś tak mam dawkę energii na nagranie, a potem mi się skończy i będę znowu zamulał, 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 aż do wieczora, bo tak jakoś ten, nie, spróbuję, spróbuję się ogarnąć do wieczora, spróbuję się. Okej, dzwonimy, o, to... To był ostatni dzwonek.